Ten jest pierwszy. Samochody prawie czekały miesiąc na weryfikację. No i trzeba było przez ten miesiąc zadbać, żeby one były zabezpieczone, żeby znalazły się dokumenty i trzeba było od nowa szukać, od nowa weryfikować.
Wiesz co, to jest Devin.
Tak, sześćdziesiąty pierwszy
V I N number F Z, F osiem dziewięć zero osiem dwa. Końcówka.
D R F osiem dziewięć osiem zero dwa.
Sorry, to jest D R F, tak.
Tak, zgadza się, ok.
Mhm. W klasycznych samochodach często V I N jest w jakichś nietypowych miejscach, także nie zawsze numery, które na przykład podane były wcześniej na dokumentach bądź na odbiorze auta, chłopaki mogli na przykład wpisać numer silnika, dlatego my musimy później to sprawdzać podwójnie, czy to jest wszystko dobrze zrobione, dobrze spisane.
Mamy na niego rachunek
No ja wyobrażam sobie, że to będzie drogi. Ile to może kosztować?
sto osiemdziesiąt tysięcy. Bardzo niski, lekki samochód.
Auto egzotyczne, nie na co dzień mamy z takimi autami do czynienia tego typu.
Devin Supersport zbudowany został w sześćdziesiątym pierwszym roku. Na świecie pozostały obecnie trzy egzemplarze tego auta.
To tego mamy załatwionego, znajdziemy tego drugiego, nie?
Mamy wszystko.
Znaczy ja chyba wiem, gdzie on stoi, jest tam z tamtej strony. Proszę.
Dziękuję.
Jest ta Alfa. Ta Alfa jest super droga.
Ta Alfa, tak?
Kolejnym autem był Alfa Romeo. Bardzo ciekawe auto z historią wyścigową. Udało nam się je zlokalizować, znaleźć, popodziwiać.
A jest co podziwiać, bo to jedna z czterystu pięćdziesięciu wyprodukowanych sztuk tego klasycznego wyścigowego auta.
Ona przyszła z Anglii, dealer kupił na handel, ale przez sześć lat nie dostał tyle, ile chciał, więc dostał lepszy deal w Anglii z powrotem. Bardzo lubimy obsługiwać samochody klasyczne, bo jest na co popatrzeć i to są samochody, które czasami widzimy raz tylko w życiu. Bardzo drogie samochody.
Ale widzisz, troszkę auto na wartości zdobyło przez parę lat.
Wraca. trzysta sześćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt.
Wartość auta?
Tak. Może, może i więcej.
Wow. Słuchaj, to ten kontener będzie warty prawie dwa miliony złotych.
Może i więcej. Koło mi... Tak. To jest samochód, któremu, któremu nie można odkupić lusterka. To lusterko było zbudowane tylko na ten jeden samochód, tylko na ten jeden przypadek. I te samochody są tak unikatowe, że tak naprawdę ciężko jest w ogóle znaleźć, znaleźć kogoś, kto wyceni w razie czego szkody. Musimy bardzo uważać.
Wiem, oczywiście zrobimy...
Jest już trochę pobity, wiesz?
Asiu, zrobimy mu całe dokładne zdjęcia przed załadunkiem. Mamy też ten cały condition report.
I kluczyki nie w stacyjce, bo my nie znamy tych samochodów, nie wiemy, co się będzie działo, tylko na pasku obok.
No, no, oczywiście. Kluczyki będą wisiały na pasku przy kierownicy.
Tak.
Ja przypilnuję sam tego osobiście, nie?